Ja chciałbym powiedzieć, że dzisiaj wysłuchaliśmy wystąpienia pana ministra Rostowskiego, który zaprzągł pracowników ministerstwa do bieżącej walki politycznej, do realizacji interesów politycznych Platformy Obywatelskiej. Pracownicy ministerstwa, nie wiem czy dziesiątki, czy setki pracowników ministerstwa przez ostatnie kilkanaście, kilkadziesiąt godzin pracowało nad przygotowaniem wystąpienia pana ministra Rostowskiego, ministra finansów, który potrzebował tego wystąpienia, potrzebował tych argumentów do bieżącej walki politycznej. Nie ma bowiem takiego obowiązku żaden z pracowników Ministerstwa Finansów, aby na rzecz jakiejkolwiek partii politycznej dokonywać wyliczeń tego typu projektów, które przedstawiło Prawo i Sprawiedliwość. Otrzymaliśmy w związku z powyższym wątpliwej jakości wyliczenie, które wykonane zostało w obawie i w strachu przed utratą pracy przez pracowników Ministerstwa Finansów. Otrzymaliśmy wątpliwej jakości wyliczenie, które zaprezentował minister finansów, czyli osoba skrajnie niewiarygodna w tego typu prezentacjach. Chcę Państwu pokazać kilka faktów mówiących o tym, że jeśli ktokolwiek podejmuje tego typu polemikę, tego typu dyskusję dotyczącą faktów, wyliczeń, powinien sam świecić przykładem. Powinien na podstawie własnych doświadczeń, własnej pracy w ministerstwie umieć przewidywać, liczyć i kalkulować konsekwencje swoich działań. Otóż zobaczmy, jak wygląda wiarygodność pana ministra finansów, pana ministra Rostowskiego. Poproszę o slajd. Na górze, jeszcze wcześniejszy, jeśli mogę prosić, na górze widzicie Państwo cytat z wypowiedzi z 2007 roku, wypowiedź pana Donalda Tuska, prezesa Rady Ministrów, który zapowiada, że dług publiczny nie może narastać w takim tempie, jak do tej pory. W ciągu kilku lat budżet należy doprowadzić do stanu bliskiego równowagi. I jak Państwo widzicie na dole, w 2008 roku dług publiczny wynosił około 601 miliardów złotych. To jest założenie bardzo konserwatywne, ale skoro pan minister Rostowski również zakłada, że należy podchodzić konserwatywnie do tego typu wyliczeń, to i my łaskawym okiem wyrozumiale patrzymy na działania rządu Platformy Obywatelskiej. Dług publiczny już w roku 2011 wynosi 859 miliardów złotych. 258-260 miliardów złotych to jest ta skala długu, która przyrosła pod rządami Platformy Obywatelskiej. Przy założeniu, że w tym czasie doprowadzono do gwałtownej, bezrefleksyjnej prywatyzacji, do wydrenowania Funduszu Rezerwy Demograficznej, do sięgnięcia po środki OFE, podniesienia stawki VAT, podniesienia akcyzy na paliwo, zlikwidowania wielu ulg, możemy śmiało powiedzieć, szanowni państwo, że jest to obraz skrajnie nieudolnej polityki finansowej tego rządu.
258 miliardów złotych długu publicznego więcej niż na początku rządów Platformy Obywatelskiej. Na czym polega wiarygodność panów Rostowskiego i pana Donalda Tuska? Deficyt. Deficyt sektora, wydatków sektora publicznego. W roku 2008 47 miliardów złotych. Po kilku latach rządów Platformy Obywatelskiej 78 miliardów złotych. Gdybyśmy to porównali, o 31 miliardów złotych więcej. My pokazujemy deficyt całego sektora, wszystkich wydatków publicznych, ponieważ, szanowni państwo, są to informacje, których często nie otrzymujecie. Są to informacje, które są często przed wami ukrywane, o które my tutaj dzisiaj, za chwilę o tym powie pan prezes Fundacji Republikańskiej, musimy bardzo mocno i stanowczo zabiegać, żeby je uzyskać. W tym deficycie pokazujemy również zadłużenie służby zdrowia, zadłużenie Funduszu Ubezpieczeń Społecznych i wszystkich tych obszarów, o których nie wspomina pan minister Rostowski w swoich raportach i sprawozdaniach. Proszę o kolejny slajd. Kolejny slajd, proszę. Rozważne, odpowiedzialne i równoczesne zwiększenia wydatków w sferze publicznej i obniżenia podatków i danin. To są słowa pana Donalda Tuska z exposé w 2007 roku. W roku 2008 wydatki sektora publicznego wynosiły 551 miliardów złotych, stanowiły 42% PKB. Po 5 latach rządów mamy do czynienia z wydatkami na poziomie 45% PKB i kwotą 665 miliardów złotych. Ta różnica pomiędzy wydatkami publicznymi na początku rządów Platformy Obywatelskiej i w chwili obecnej wynosi 114 miliardów złotych, szanowni państwo. Poproszę o kolejny slajd, który pokazuje, jak wyglądają szacunki Platformy Obywatelskiej, to jest ten pomarańczowy słupek, odnośnie wydatków proponowanych przez Prawo i Sprawiedliwość, kosztów tych propozycji, które zaproponowała Prawo i Sprawiedliwość. Szacunki Prawa i Sprawiedliwości mówiące o tym, jakie będą autentycznie wydatki zaproponowane przez nas w naszym programie i wzrost, to jest ten czerwony słupek, wzrost wydatków publicznych pod rządami Platformy Obywatelskiej. To, co Państwo dzisiaj usłyszeli z ust pana ministra Rostowskiego, to straszenie i dramatyzowanie, mówiące o tym, do czego doprowadzi realizacja programu Prawa i Sprawiedliwości. Przypomnę, pan minister mówił, że będzie to katastrofa finansów publicznych. Jest tym bardziej obłudne, iż w tym samym czasie minister finansów doprowadza do takiej sytuacji, w której wzrost finansów, wydatków publicznych przekracza ponad dwukrotnie to, co proponuje Prawo i Sprawiedliwość. To, co proponuje, to, co szacuje Platforma Obywatelska, a to, co szacuje Prawo i Sprawiedliwość, jest wielokrotnie niższe. Drodzy Państwo, Warto jeszcze zwrócić uwagę na to, iż pan minister finansów w swoim wystąpieniu kilkukrotnie użył porównań Prawa i Sprawiedliwości i propozycji Prawa i Sprawiedliwości do piramidy finansowej. Wspomniał o przestępczym, podejrzanym charakterze tego, co proponuje Prawo i Sprawiedliwość. To szczególna hipokryzja, gdy mówi o tym minister finansów, pod którego rządami jego administracja podatkowa przy swojej nieudolności nie potrafiła przez kilka lat doprowadzić do powstrzymania przestępczego charakteru firmy Amber Gold. Myślę, drodzy Państwo, że wszyscy wolimy, kiedy ministrowie Platformy Obywatelskiej bawią się piłką niż kalkulatorem. Dziękuję bardzo.